Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale, a w zasadzie to uzupełnieniu dotychczasowych testów e, najnowszej, aktualnej Skody Superb. E, Mówię o uzupełnieniu, ponieważ Superb był u mnie kilkukrotnie. Przypomnę, za pierwszym razem to był najbogatszy Superb Lorien and Clement z silnikiem wysokoprężnym, znakomite rozwiązanie. Później zawitało do mnie kombi z tym nowym układem hybrydowym typu plug-in. Też e, interesujące rozwiązanie pod pewnymi względami oczywiście. E, ostatnio gościłem u siebie topowego, najmocniejszego Superba dwustusześćdziesięciopięciokonnego z napędem na cztery koła. Wszystko, czego e, dusza zapragnie tak naprawdę, jeżeli mówimy o takim układzie napędowym. Natomiast dzisiaj znajduję się w czymś zupełnie innym, ponieważ znajduję się w Superbie, który już pomijając kwestię wyposażenia nie jest tak napasiony w cudzysłowie jak te poprzednie egzemplarze, ale jest to Superb z otwierającym cały cennik układem napędowym, z bazowym układem napędowym. I zadaję sobie pytanie od samego początku, czy taka wersja w gamie, w cenniku Superba istnieje tylko po to, żeby być i żeby móc pochwalić się, że Superb jest dostępny od jakiejś tam kwoty? Czy ten bazowy układ napędowy rzeczywiście ma sens i da się to jakoś użytkować w rzeczywistości? Dzisiaj zastanowimy się nad tym, nie będę specjalnie samochodu pokazywał z zewnątrz, natomiast wkleję kilka zdjęć, bo auto jest w bardzo interesującym kolorze nadwozia, warto to pokazać. Zapraszam. Moi drodzy, słów kilka, zanim ruszymy na krótką przejażdżkę z tym podstawowym układem napędowym, ponieważ no, to jest doskonale znany przeze mnie i przez Was Superb, czyli model, zaleci tutaj troszeczkę subiektywizmem, ale model, który uwielbiam, który bardzo cenię, który moim zdaniem jest, biorąc pod uwagę mój gust, najlepszym modelem, najlepszą propozycją, jaką Skoda ma aktualnie w swojej ofercie. Bo to jest samochód duży, przestronny, wygodny, potrafi być reprezentacyjny, wygląda naprawdę świetnie i niezmiennie znakomicie czuje się na pokładzie tego samochodu, bo nawet jeżeli mówimy w tym przypadku o wersji Selection, która ma trochę dorzuconego dodatkowego wyposażenia. Na tyle, że rachunek końcowy tego egzemplarza zatrzymał się na nieco ponad dwustu tysiącach złotych. Tego wyposażenia tutaj de facto nie brakuje, ale jeszcze wracając do tego wnętrza. Znakomicie się tutaj czuję, ponieważ to wnętrze jest po pierwsze fantastycznie spasowane pod względem materiałów, bardzo dobrze też wykonane, mówiąc stricte o jakości tych, tychże materiałów, a po trzecie, z mojego punktu widzenia estetyczne, naprawdę estetyczne, bo mamy tutaj ciekawe zestawienie kolorystyczne. Mamy sporo takiego materiału, który, nie wiem, jest zamszem, jak sądzę, z taką żółtą nitką. I ten materiał pojawia się zarówno na desce rozdzielczej, jak i na boczkach drzwiowych, ale też na fotelach. Te fotele wyglądają znakomicie. I te fotele też mają takie raz, że żółte przeszycia, to jeszcze takie żółte lamówki. Wkleję Wam zdjęcie, żebyście widzieli, o co mi chodzi. Dodatkowo taki materiał, no, który delikatnie pod naporem palca poskrzypuje, jak być może słychać, natomiast w czasie jazdy jest tutaj totalna cisza. Materiał, który ma ciekawą fakturę i wygląda organoleptycznie bardzo ciekawie, natomiast wydaje mi się, że jest po prostu zwykłym plastikiem, ale wygląda to wszystko bardzo ciekawie i wnosi do tego wnętrza taki powiew świeżości. Samochód jest bardzo dobrze wyciszony, przyjemnie się spędza czas na pokładzie tego modelu. Wspomnę o pewnych różnicach wyposażeniowych, bo ten egzemplarz otworzył mi oczy na pewne różnice wyposażeniowe. Mam tu podstawowe audio i względem audio Canton no jest znacząca różnica. Jeżeli ktoś lubi słuchać muzyki albo dużo słucha muzyki w trasie, czy ogólnie w samochodzie, to polecam dorzucić to audio Canton, bo ten podstawowy system audio gra tak przeciętnie, powiedzmy. I tutaj w tym egzemplarzu mam też bazowe L E D y. Każdy poprzedni egzemplarz Superba był wyposażony w te topowe L E D y typu Matrix. Fantastyczne rozwiązanie, naprawdę fantastyczne. I zawsze będę rekomendował, żeby dorzucić trochę pieniędzy do tych topowych L E D ów, bo okej, te bazowe, które ja mam tutaj, świecą w porządku, Są wystarczająco mocne, natomiast biorąc pod uwagę, co potrafi to topowe rozwiązanie, to nawet nie ma co porównywać, naprawdę. Więc niezmiennie czuję się znakomicie na pokładzie tego samochodu, natomiast powiedzmy o układzie napędowym, bo to jest najważniejszy element, dla którego się tutaj dzisiaj zebraliśmy i dlaczego Superb trafił do mnie po raz kolejny. Nagrywamy się? Tak, nagrywamy się. E, podstawowy układ napędowy, z którym ja już miałem styczność. Miałem styczność w poliftowej Skodzie Octavii, a mianowicie jest to doskonale znany czterocylindrowy silnik jeden pięć, który oferuje swoje sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. Parametry naprawdę niezłe na papierze i o ile w Octavii ten silnik dawał sobie zdecydowanie radę, bo ten silnik wbrew pozorom ma krzepę, ma siłę, żeby napędzić taki samochód, jakim jest chociażby Octavia. Pytanie, jak to się sprawdza w większym Superbie. Uruchomimy się. Tak. Samochód nam się tu uruchamia, natomiast ja wspomnę jeszcze, że jest to silnik benzynowy połączony z układem e, miękkiej hybrydy. Teraz się uruchomiło. E, połączony z układem miękkiej hybrydy. I przejdę do dalszego opowiadania za chwilę, ponieważ e, muszę tutaj kilka rzeczy poustawiać, żeby nam było komfortowo. O właśnie. Standardowo wyłączam ostrzeżenie o prędkości i lane assist. W trasę nie jedziemy, więc nie wyłączam nadzoru nad zmęczeniem kierowcy, bo wiele razy o tym wspominałem, że ten układ nie działa tak, jak ja bym sobie tego życzył. Po prostu samochód próbuje mi wmówić, że ja jestem zmęczony, natomiast w rzeczywistości wcale zmęczony nie jestem, więc jak jadę w dłuższą trasę, to po prostu to odłączam. Poza tym on tak głośno i tak niespodziewanie informuje o tym zmęczeniu, że można by było każdego wybudzić z każdego letargu, tak naprawdę. Więc tak, jesteśmy przygotowani, systemy mamy odłączone, więc możemy ruszać. Wracam do układu napędowego. Powiedziałem, że jest tutaj silnik jeden pięć T S I, sto pięćdziesiąt koni, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów i jest to podane w układzie miękkiej hybrydy. Układ miękkiej hybrydy oznacza, e, tyle, że nie mamy tutaj konwencjonalnego rozrusznika. Zadziałało dociąganie pasów, nawet w takim egzemplarzu, bardzo przyjemna i praktyczna rzecz. E, nie mamy tutaj konwencjonalnego rozrusznika i każdorazowe gaszenie i uruchamianie tego silnika ma się dzięki temu odbywać przyjemniej, ciszej, gładziej. Czy tak jest? Jest. Zdecydowanie, natomiast, e, to uruchamianie silnika mimo wszystko słychać. To nie jest tak gładko, jak pamiętam to chociażby z samochodów Volvo. Nie jest aż tak gładko. Natomiast ten układ miękkiej hybrydy tutaj działa i muszę Wam powiedzieć, że dynamika tego silnika, nawet w takim samochodzie, jakim jest Superb, wydaje mi się wystarczająca. Oczywiście, żebyśmy się dobrze zrozumieli, jeden pięć T S I nie uczyni z Superba rakiety. Nie będziemy z każdych świateł pierwsi, e, i ten samochód nie będzie się napędzał tak efektywnie jak z innymi układami napędowymi. Natomiast obiektywnie rzecz biorąc, dynamika, e, z tym podstawowym układem napędowym nie jest zła. Jest całkiem w porządku, em, ale nie dla kierowców z bardzo wysokimi wyma-, wymaganiami pod tym względem. E, poza tym warto powiedzieć, że cały ten układ napędowy ma spory potencjał na oszczędzanie. Ja to też mówiłem w przypadku Octavii. E, i to jest dobra informacja. Jasne, to jest dobra informacja, ponieważ możemy tutaj, e, obserwować naprawdę przyzwoite wyniki zużycia paliwa. No, prosty przykład. Mamy do czynienia z dużym, ciężkim, przestronnym samochodem, limuzyną. E, jaki piękny Mercedes nas mija z przeciwka. Matko. Pogoda temu sprzyja. E, wracam. Mamy do czynienia z dużym, ciężkim, przestronnym samochodem, który musi być napędzony relatywnie niedużym silnikiem benzynowym. Natomiast, e, pokonałem standardową dla siebie trasę, około czterysta pięćdziesiąt, e, kilometrów.
nie przekraczając stu czterdziestu kilometrów na godzinę i samochód, e, zużył mi nieco ponad sześć litrów. To jest znakomity wynik i potencjał na oszczędzanie, na obserwowanie naprawdę przyzwoitego zużycia paliwa w takim samochodzie jest całkiem spory. E, powiem Wam, że to bardzo pozytywnie nastraja. Kiedy odebrałem samochód w pełni zatankowany, no ja tutaj widziałem zasięg na poziomie dziewięciuset pięćdziesięciu kilometrów. Okej, tyle jadąc z wyższymi prędkościami w trasie zapewne nie zrobimy. Natomiast kiedy pokonałem już te czterysta pięćdziesiąt kilometrów, ja nadal miałem zasięg zliczony przez komputer na poziomie sześciuset pięćdziesięciu kilometrów. Rozumiecie? E, więc jest to, potrafi być to naprawdę oszczędne rozwiązanie. E, więc teoretycznie mamy tutaj do czynienia z naprawdę znakomitym, e, rozwiązaniem dla klientów, którzy lubią oszczędzać, lubią widzieć relatywnie niskie wyniki zużycia paliwa, natomiast nie jest im potrzebna Bóg wie jak fantastyczna dynamika w samochodzie. Ta dynamika jest tutaj, jak wspomniałem, wystarczająca. Natomiast, y, oczywiście z tymi wynikami zużycia paliwa wiąże się też kilka innych elementów. Jest tutaj zastosowanych sporo rozwiązań, które mają sprzyjać temu oszczędzaniu paliwa. Mam na myśli to, że silnik, kiedy tylko może, przełącza się w tryb dwucylindrowy i pracuje na dwóch cylindrach. To delikatnie słychać i czuć. Natomiast nie przeszkadza jakoś, e, nadmiernie. Poza tym, e, no oczywiście mamy ten układ miękkiej hybrydy, co oznacza, że, em, gaszenie silnika odbywa się tutaj, jest zmaksymalizowane, odbywa się naprawdę często i to jest coś, co troszkę mi przeszkadza, troszkę mi denerwuje. Ja o tym mówiłem też w przypadku Octavii. Bo cały ten układ napędowy jest nastawiony przede wszystkim na oszczędzanie, na maksymalizowanie, e, maksymalizowanie jak najniższego zużycia paliwa. I efekt jest taki, że cały układ, kiedy tylko może, kiedy samochód stwierdzi, że jest do tego optymalne, optymalna sytuacja, przechodzi w tryb żeglowania, co oznacza, że odłącza nam się tutaj silnik spalinowy. Poza tym, kiedy dojeżdżamy do krzyżówki, dojeżdżamy do świateł bądź do jakiegokolwiek innego postoju, silnik benzynowy już nam się też wyłącza. Na każdych światłach, krzyżówkę, na każdej krzyżówce silnik benzynowy też się wyłącza. Tak naprawdę, kiedy odpalimy samochód, nawet po długiej nocy, po całej nocy stania, On owszem, e, pochodzi powiedzmy minutę, półtorej minuty, obroty spadną, natomiast mam tutaj podgląd temperatury płynu chłodzącego i temperatury oleju. Jeszcze nie zagrzeje nam się do dziewięćdziesięciu stopni, e, płyn chłodniczy, a cały układ stwierdzi, że już trzeba ten silnik wyłączyć, co z mojego punktu widzenia nie jest zdrowe dla silnika benzynowego. Mamy oczywiście, e, system start-stop i możemy sobie to wyłączyć, natomiast, e, to nie spowoduje, że cały układ nie będzie nam tego silnika benzynowego wyłączał, bo będzie. Efekt będzie taki, co przećwiczyłem w Octavii, kiedy dojeżdżałem do krzyżówki, to silnik benzynowy został wyłączony, natomiast kiedy się zatrzymałem, z racji tego, że miałem wyłączony system start-stop, to silnik się uruchomił, co jest po prostu głupie. Więc nie ma tutaj realnego sposobu na wpłynięcie, e, na sposób działania całego tego układu, e, oszczędzania, działania tego silnika benzynowego i, e, całego układu miękkiej hybrydy. Wszystko jest tutaj zmaksymalizowane na zużycie paliwa, żeby to zużycie paliwa było jak najniższe. Natomiast, i to jest nieco dziwne, co powiem, ale nie do końca mi to odpowiada, bo w momencie, kiedy cały system co chwilę wyłącza mi silnik benzynowy, co chwilę przechodzi w tryb żeglowania, a ja jadę w korku, ja nie czuję, że mam do końca pełną kontrolę nad samochodem. Nie czuję, że dzieje się to wszystko gdzieś poza mną. To się dzieje bez mojej kontroli, bez mojej wiedzy. Samochód sam tym wszystkim zarządza, więc nie do końca jest to dla mnie przyjemne w odbiorze. Natomiast no nie mogę nie docenić, e, wyników zużycia paliwa, jakie Superb z takim układem napędowym potrafi osiągnąć. E, no i jak to wszystko zostało skalibrowane, dynamika jest też w porządku, natomiast nie do końca przyjemnie mi się, mm, Superbem z tym podstawowym, e, silnikiem jeden pięć po prostu jeździ. Takie są moje odczucia. Gdyby chodziło o mnie, to zdecydowanie wybrałbym inny układ napędowy, natomiast potrafię sobie wyobrazić, że ten bazowy silnik, to bazowe rozwiązanie znajdzie swoją niszę na rynku i moim zdaniem tą niszą jest, e, znowu flota, znowu firma, bo Danie w użytek takiego samochodu z takim silnikiem jakiemuś menedżerowi, teraz znowu mamy tryb żeglowania, samochód się toczy. E, danie takiego samochodu w użytkowanie menedżerowi wyższego szczebla albo przedstawicielowi handlowemu, no nie wiem, czy to jest adekwatny samochód dla przedstawiciela handlowego, natomiast wydaje mi się, że dla menedżera, który pokonuje dużo kilometrów, musi dojechać, e, do jakiegoś punktu, musi się szybko przetransportować z punktu A do punktu B, szybko, po prostu się przetransportować. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Bądź dla klienta, tak jak wspomniałem, który nie ma nie wiadomo jak wysokich wymagań względem dynamiki samochodu, ale ceni sobie zużycie paliwa. Myślę, że ten podstawowy układ napędowy w Superbie wcale nie jest pozbawiony sensu i on, tak jak wspomniałem, znajdzie swoją niszę, znajdzie odpowiedniego klienta, którym z mojego punktu widzenia jest firma, są floty firmowe. Tak mi się wydaje. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, zdecydowanie widziałbym tutaj, e, silnik wysokoprężny, bądź to ostatnio testowane rozwiązanie dwulitrowe T S I. Niekoniecznie w tym najmocniejszym wariancie, bo jest też rozwiązanie dwustuczterokonne, tylko że tamten Superb ma napęd już tylko na przód. No ale samochód sam w sobie znakomity, niezmiennie. I sezon na motocykle też się zaczął. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. E, link do wpisu, do materiału na moim blogu umieszczam w opisie tego filmu niezmiennie. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania kciuków w górę, komentowania, oglądania innych też materiałów. Natomiast, e, z pokładu takiego Superba żegnam się i zapraszam Was na kolejne testy. Cześć!